Gdyby tak uśmiechnąć się bez powodu, tylko dlatego, że jesteś w tu i teraz, zacznijmy. Zamknij oczy, skup swoją uwagę na oddechu, na tym, jak łagodnie płynie przez twoje ciało. Jesteś w tu i teraz. A teraz delikatnie się uśmiechnij. Twój mózg nie rozróżnia, czy uśmiechasz się, bo coś cię rozbawiło, czy po prostu chcesz dać sobie trochę lekkości. Dla niego uśmiech to sygnał: jest dobrze. Z każdym oddechem poczuj, jak ten drobny gest rozluźnia twoją twarz, a twoje ciało zaczyna odpowiadać. Napięcie powoli odpuszcza. Pozwól, by ten lekki uśmiech wypełnił cię od środka. Ten gest jest zaproszeniem do spokojniejszego dnia. Powróć uwagą do tu i teraz. Powoli otwórz oczy. A gdyby tak uśmiechać się dzisiaj bez powodu, daj więcej sygnałów twojemu mózgowi, że jest dobrze.